Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ditek. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. O ile jeszcze lag na początku. Gramy na nowym trybie. Plus mają jeden prezent. Kurczę, ale dotarcie. Ogólnie tryb nowy. Słaby. Po prostu Brawl Ball. Niestety. Ale zobaczcie na to. 8 boxów. Otworzymy pod koniec odcinka, bo nie chcę mieć przypału znowu. Weźmiemy sobie, drodzy widzowie, eliminację? Nie. Oko cyklonu. Trochę ich poprankujemy. Hehehe. A wybaczcie, też za długo nie było odcinków. Niestety stało się. W ogóle mnie nie ma na YouTube. Selka, selka, selka. Panią chciałbym pożegnać. Koleciku, koleciku, co się z nami zdaje pan? Zut, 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 zut. Tylko uciekamy. Dobra. Ups. Jeden.
Niestety nie udało się. Selka 15 power cube'ów nie dało rady. I zeszliśmy z dynią równy na 300.
I've got a short fuse.
Weźmiemy sobie. A wbijemy selkę.
Así me gusta. Let's do this.
Heh. A tak po za chwilę będę miał 3000. Już mi to zabrakuje. Ostatnia prosta. Następne dwie skrzynki. Pierwsza. Cztery power cube. Tu pana niszczymy. Następne dwa power cubesy. Tu panią też. Okej. Lepiej tu. A nie, bo to za chwilę będzie zasadzka. Gdzie są te gałgany? Kurde! Lagi! Tak fokus. Zabij ją. Spoczko. No! I win.
Bling bling. Let's go.
I dobra, szybki opening. No i już kończymy odcinek. I kurde, ścinka. No i taki stan konta mamy pod koniec, no to do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!